W niedzielę w hali Mosir w Rumi odbył się tradycyjny już koncert świąteczno-noworoczny, podczas którego usłyszeć można było zarówno utwory świąteczne, ale także musicalowe czy arie operowe. Tradycyjnie już za sprawą pochodzącego z Rumi tenora opery krakowskiej Marka Garwatowskiego w mieście zagościła cała plejada śpiewaków z największych scen teatrów muzycznych oraz oper w kraju. Podczas niedzielnego występu na scenie w tamtejszej hali Mosir towarzyszyli im znakomici muzycy z Anną Rosławską-Musiałczyk oraz Tomaszem Chyłą na czele, którzy odpowiedzialni byli za stworzenie wyjątkowych aranżacji prezentowanych utworów. Całość ubarwiły także chóry młodzieżowe oraz dziecięce z Rumi, Wejherowa oraz Kościerzyny. W repertuarze usłyszeć można było przede wszystkim utwory nawiązujące do świątecznego czasu.
Zima lubi dzieci najbardziej na świecie. Dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze.
Obecność znamienitych artystów scen teatrów muzycznych sprawiła, że jak co roku świąteczny repertuar przeplatany był także utworami znanymi właśnie z najbardziej rozpoznawalnych musicali. Tradycyjnie już podczas rumskiego koncertu świąteczno-noworocznego nie mogło zabraknąć propozycji arii operowych. Niedzielny koncert świąteczno-noworoczny był już szóstą jego edycją, jako kolejna odsłona cyklu rumskich spotkań muzycznych.